Hej, cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku na moim kanale, a dzisiaj part 2. 199 nocy w lesie. Ostatnio nam się nie udało, bo musiałem iść na obiad, no i przegrałem. No a teraz może się uda. No co, zaczynamy. <coughs> Jest ze mną, przywitaj się, ciastek.
Siemano, siemano.
Kurde! Sima to zjawa, kurde.
Jakby co, on nic na razie nie robi, on nic ci nie zrobi, on tak naprawdę tylko straszy.
Okej, a miałem tak dobry lód, no.
Więc teraz to tej nocy jest najlepiej, bo nic ci nic nie może zrobić, a jak chcesz rewolwer, to chodź za mną.
Mhm, rewolwer.
Tutaj, w tym miejscu jest taka miejscówka. Jak tutaj otworzysz drzwi, to tutaj masz no rewolwer i tam magazynek cały.
Mhm. Nie, ja nie mam rewolwera. Tutaj ja nic nie mam. A, nie.
A ja miałem. No to nie. No bo patrz, ja mam.
A to dziwne. Nie wiem, trudno.
No to nie wiem, ale
Zobaczmy, co się tam...
znajdę ci coś.
No, bo to sobie tak na Discordziku spojrzę tylko na szybko, co tutaj się u mnie dzieje. Discord. No.
Chodź, chodź do ogniska, bo nam gaśnie.
O kurde, tutaj to pokazałem, no. Ognisko, ognisko, ognisko. No, musiałem tylko...
Jakby co, to zbieraj drewno. Ja będę szukał dla ciebie i dla mnie oczywiście tam rzeczy.
Mhm. Dobra, tylko ja muszę napisać. Ale... Dobra, jeszcze muszę tego jednego gościa dać jedną, że muszę mu napisać. Bo wiecie, zgłaszacie się do mnie na moderatora, Litrox, on spoko zrobił, co miał zrobić? No ale jednak pamiętajcie, tak wiem, że nie no, chyba nie wiem, czy on oglądnie to, ale może. Moderator moim zdaniem powinien oglądać moje odcinki i wiecie, on kiedyś po prostu jeden mój odcinek obejrzał, wbił na Discorda itp. A i węgiel mam. To jest chyba dobre. No i no wbił na moje odcinki, wbił na jakby na mojego Discorda.
Lepiej.
Pozwól, że teraz chwilę pogadam z widzami. Jeśli to dla ciebie nie problem.
To spoko.
Tutaj se, dobra, tutaj poukładam drewna. Będę teraz mega dużo drewna szukał. No i dołączył do mnie na serwer, poprosił oczywiście o tam rekrutację na moderatorów. No ale to nie jest tak, że ja z własnej inicjatywy... Czekaj.
Muszę coś robić, no bo po coś jest moderator? Chcesz dołączyć, no to pomagasz. A nie, że ja muszę komuś ten tak mówić, że chodź, ej, gościu, moderuj coś. Tak nie powinno być moim zdaniem. Po prostu to jest z własnej chęci. A nie, że wiesz, ja robię po prostu serwer, no spoko. No ale no w sumie nie pomyślałem, żeby zrobić kanał filmy i bardzo dziękuję za to, że zrobiłeś. No ale powiem tyle, moim zdaniem chcesz być moderatorem, to chłop... O kurde, dałem to przypadkowo. To mapę postawię, to jeszcze dam dwa węgle i trzeci.
Do ogniska. Najlepiej.
Do ogniska masz tutaj, ja tylko zrobię mapę.
Jak chcesz mieć Spoko.
No. I po prostu, no tak... Chcecie być moderatorami, no to oglądajcie moje filmiki, a gościu zrobi ten kanał filmy i... Czekajcie, wam pokażę. I patrzcie, jest filmy i nowy film. Na kanale Wojcio już wleciał. Nie no, spoko, mega fajnie. Filmy w środę i w sobotę o 12:30. Szkoda tylko, że filmy są... Jest daily i filmiki są codziennie. Noc jest?
To też się nic nie, raczej nie powinno nic stać, więc tak. Nie powinno, ale no lepiej uważać. Te sadzonki nie wiesz, bo nie przydadzą ci się.
Dobra, idę.
Musisz je sadzić najlepiej.
Tu dajemy drewno, tu dajemy drewno, tu dajemy drewno ogólnie.
To jest.
Żeby mieć.
Ja muszę mieć mięso. O, królicza łapka. Mogę sobie coś od niego...
Ja bardzo potrzebuję większej torby. No i wiecie, dołączacie na mój serwer, no to proszę was, no. Jak już dołączacie, no to nie, że ja muszę wam wytykać, tylko co jakiś czas możecie, wiecie, pisać. O, śrubę mam, ale chyba śruba jest niepotrzebna. Możecie do mnie pisać, hej Wojcio na przykład, hej Wojcio, o czekajcie, źle było, sorry, sorry, że tak źle widzieliście, o, że będzie dobrze. Możecie od czasu do czasu napisać, hej Wojcio, małpa Wojcio, mam taki ten sugestię do filmu, albo nie chodzi tu nawet o sugestie, tylko żebyście... O nie! Ej, zginę! Żeby z własnej woli po prostu też pomagać trochę.
Latarkę.
A wiecie, ja tam stworzę serwer.
Musisz mieć latarkę przez to. Dlatego latarka jest ważna. Chodź, pomogę ci zdobyć. Chodź.
Ja idę tylko do tego domku, może tam będzie skrzynia czy coś.
Za mną. No nie, no chodź, bo jak chcesz, lepiej żebyś miał już tą latarkę.
A sprawdzę tylko, czy tu...
A tutaj nic nie będzie. Oprócz wędki. Tutaj będzie jedynie wędka. Na serio.
No chodź.
Wentylator, wędka. Ej, może wezmę wędkę, żeby rybki połowić.
No ale to no, nie przyda ci się.
Dobra, ja szukam teraz woreczka też.
Przyda ci się przyda.
O, głodny jestem! Ej, zginę!
Ale chodź, chodź, chodź za mną, bo...
Głodny jestem. Jem marchewki.
No to zbieraj marchewki. I chodź za mną teraz jeszcze.
Nic więcej, jeszcze jest jeden...
Tutaj jest ten. O ile tutaj nie byłeś, to jest ta skrzynka. Jak jesteś przy tym miejscu żółtym, takim jakby domku, tam byłeś? Tutaj jestem, skaczę, skaczę. Odwróć się, odwróć. No to właśnie dobrze, że tam chciałeś iść, bo tutaj jest latarka. Zawsze w tym żółtym jest latarka.
No i będę musiał usunąć jednego moderatora, w takim sensie napiszę mu z uprzedzeniem 2 dni, że jeśli nic nie coś nie zdziała.
Więc chodź.
Bo tu mi nie chodzi, żeby on zdziałał, tylko żeby w ogóle z własnej inicjatywy cokolwiek dodawał sobie jakieś nowe rangi. Tak ustalmy, nie wiem, co 3 tygodnie, żeby było coś się działo, ale ogólnie serwer no, jest dokończony. No, mega fajnie. Tutaj jest wszystko, mamy tikety, rekrutację, regulamin,
Zbierajmy jedzenie. W ogóle po co ty tutaj kładziesz to drewno?
filmy. Tylko to nie ma tego... Dobra, ale to zrobimy. No i ty możesz sobie...
Nie kładź tutaj tego drewna, tylko od razu dawaj do ogniska.
Nie, bo ja chcę... Nie, nie dawaj do ogniska! Będzie potrzeba, to będziemy dawać, a ja oszczędzam, żeby zrobić szafki. I wszystko z drewna.
A to ja będę... To ty zbieraj jedzenie lepiej, a ja będę zbierał drewno.
Nie, ty zbieraj drewno do domu, na ognisko, a ja zbieram drewno do przedmiotów.
Ale to się nie przyda, bo ja nie mam w ogóle jedzenia prawie. Chodzi o to, że trzeba mieć jedzenia, nie zbierać do ogniska.
Ja też nie mam jedzenia.
No to właśnie mówię, że ty zbierasz jedzenie, albo ty zbieraj drewno, do wszystkiego ja zbieram jedzenie, bo widzę, że tutaj się nie dogadamy.
Spoko.
Ja muszę chyba łowić ryby. To będzie jedna słuszna.
Szybko, bo ja za chwilę zginę, muszę ciągle jeść marchewki. Noc się zbliża, nie!
No to nie wiem.
O nie, ja zginę.
To chodź, idziemy. To ten. Jak będzie tutaj walka, no to wiesz, trzeba tutaj być. I nie chcę mówić, że jak będziesz tak...
Chodźmy do ogniska. Gdzie jest ognisko?
Bo masz zaznaczone nawet. Nawet na mapie masz.
Dobra. No wiem, wiem, tylko czasem... Dobra.
I najlepiej mieć latarkę, o ile ją zebrałeś.
Wziąłem, wziąłem.
Masz w ogóle latarkę?
Mhm. Pomiń.
Moja marchewka.
Masz latarkę, pokaż.
No mamy, nie wierzysz?
No to dobrze. Nie, tak pytam, bo nie słyszałem po prostu.
Ja chcę szafkę, ja chcę tą szafkę, którą ten gościu nam zrobił w poprzednim parcie. Pamiętasz?
Ale znaczy to akurat, nie, lepiej nie szafki, ale płot. Płot.
To, a jak się robi płot?
Bo płot jest... Trzeba ulepszyć w ogóle ten.
Crafting. A co potrzeba, żeby ulepszyć crafting?
Czekaj.
A, to.
O, kosmici! I trzeba mieć jedną śrubę.
Ja widziałem śrubę. Ale nie wiesz.
Ale nie, nie idź, nie idź, nie idź, nie idź.
Muszę wziąć marchewkę.
I ogólnie, jak będziesz widział taki statek, to uważaj najlepiej, bo tam oni mają takie dobre bronie, że no lepiej, żebyś uważał.
Mhm. Drewno dałem, ale jest lipa.
O, nawet obok tutaj jest, no jest, no nie mogę.
Mi się coś Steal Brain.
Musisz uważać na pewno.
Mi się coś Steal Brainrot jakby zadziałało, więc jak niestety może być tak, że nie będę miał moich brainrotów, bo może mi coś zresetują.
No i moich.
No i twoich.
Moich też nie będzie.
No szkoda, no sorry, no sorry jak nie będę miał, ale też nie moja wina, no.
Tak zabrałeś mi, że zabrałeś mi na zawsze.
No, bo ja tak pokazywałem dla Adama ogólnie, żeby jak się nie nabierać. No jak mu pokazywałem, to tak mu super pokazałem, że przy okazji no, wiecie, ja mu pokazałem, bo my przyjaciele, to ja mu oddaję mu od razu, gdy w ogóle, gdy coś mu zabiorę. No i nie mogę, nie wiem, spróbuję do nich napisać, ale pewnie jak już napiszę, to
No, ginę, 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 nie, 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 nie.
coś zresetują.
No zaraz zginę.
Dlaczego?
No, głodny jestem. Mówię ci, że ktoś musi zbierać jedzenie, a nie tylko ten.
Ja zbieram, ale ja jem jagody. Ja zbieram też.
No, to zbieraj mięso. Przecież mięso jak upieczesz, to daje jeszcze więcej. O to chodzi, że dlatego warto grać.
No wiem, no, zbieram mięso. Ale zebrałem mięso.
Dlatego warto grać jeszcze z kimś, ale czekaj, czekaj, bo ja mówię, że lepiej grać z kimś, bo tak to ktoś może jeszcze zbiera. Jeszcze jedna osoba zbiera, więc chodzi o to, że tak to
No też jestem głodny. Ty...
no to właśnie o to chodzi, że o Boże, jestem koło statku kosmicznego. Paliwo.
Chcesz morsel jeden?
Co?
Chcesz gorący morsel? Marszałek.
Co to jest?
Marszałek, dobra. Nie wiem, to jest dziwne.
O czym ty mówisz?
Gotowany marszatek. Marszatek, marszatek.
Spróbuję naprawić to Steal Brainrot, ale... Nie no, może lawa...
No jakby co, to...
Oby tylko tą lawakę się udało.
Jakby co, to mam mięso.
Oby się tą lawakę udało, bo z tym szympanzini to ja też mam, tylko to bym ci oddał.
No to lawaka mi dawała najwięcej.
Nie no. Uda mi się nawet. Spokojnie, ja do nich napiszę jeszcze raz, bo napisali mi, że nie mogę pisać po polsku i że muszę po angielsku, więc napiszę do nich jeszcze raz i jakby co to ci... Może mi się uda chociaż tą lawakę odzyskać jakoś.
Jak chcesz, to chodź do bazy, bo mam jedzenie.
Ale musimy zrobić tą... Śruby musimy znaleźć.
Nie trzeba, ja już zrobiłem lepszy crafting.
O, to fajnie. Może i szukaj dzieciaka.
To trzeba tylko teraz zebrać drewno.
To ja mam trochę drewna.
Ale lepiej zbieraj na razie jedzenie, a nie drewno, bo potem będzie tak, że...
To ty zbieraj jedzenie, ja zbieram drewno.
Ja będę, no właśnie robię ryby.
Ja sadzonkę, postawię sadzonkę. Kiedy będzie noc? Bo tak kurde, taka muzyka. Jakby ja mam wyciszoną muzykę. Bo się... Ale... On już się noc robi? O nie. Ej, wracaj! Pominąłem. Ej, gdzie ty jesteś?
W ogóle będzie bitka teraz, bitka.
Szybko chodź. Masz jedzenie? O, dobra.
Uważaj, bo teraz będzie bitka. Będzie bitka, bitka. Masz jedzenie? Zjadłeś?
No, zjadłem marchewkę, ale tak to nie mam. Potrzebujemy ściany dzienników?
A no, mam. Przecież, no nie, czekaj, bijemy się teraz. Mówię, że będzie bitka. Pomóż mi!
O nie.
No teraz zginę na pewno.
Zadałem mu trochę.
Uważaj, uważaj.
Jeden dead.
Ja prawie dead, ja prawie dead. Pomóż.
Biję go. Pomóż. Drugi dead.
No ja nie mogę pomóc. Uważaj, uważaj! Nie możesz tak robić, bo zginiesz.
Gotowany ma. Mam mało.
Czekaj, ja muszę ich dać ten.
To teraz robimy ścianę dzienników.
Do...
Jak będzie można, tylko dajmy drewno. Dobra.
Czekaj, amulet. Jakiś chyba.
Dam dwa drewna.
Klejnot.
Moje drzewko rośnie.
No. No dobrze.
To ja postawię jeszcze więcej drzewa. A ile ono rośnie?
Nie wiem. Musimy czekać na noc, znaczy na dzień. I na pewno musimy zrobić, żeby pokazywało tarczę słońca. Trzeba zrobić tą tarczę słońca, żeby nam pokazywało, kiedy noc, kiedy dzień.
No dobra. To zrobimy tak.
A, królicza łapka.
Widzowie, widzimy się, jak tutaj coś działamy, bo już my tyle gadamy, że no.
Widzimy się po przejściu. Pa. Nie, widzowie.
Chłopie, ja mam tak, że jak widzę, że ma mało HP, to ja uciekam, a nie biję się.
No nie, co ja zrobiłem, widzowie? Ej, a tu obok mnie jest skrzynka, może tam będą bandaże.
No to czekaj, ja muszę najpierw to odłożyć wszystko. Bo zamiast
Widzowie, co ja zrobiłem?
dwa tylko. Na szczęście mam włócznie. Więc tam spoko. Tutaj jest ty? No, tak to wygląda. No, tutaj. On to tam ma pewnie mało HP. Ja tutaj byłem, tutaj nic nie ma. Oprócz nasionka. Czekaj, wezmę cię do torby.
Ej, czemu ja jestem w torbie?
No chłopie, wolisz być na zewnątrz, czy być w torbie?
<laughs>
Chyba wolisz być w torbie niż na zewnątrz. A, to ty.
Spal mnie. Dobra, widzowie, widzimy się, jak coś będzie się dziać.
Nie mogę.
Pa. Dobra, no.
Nie ma pokazanych skrzynek.
Widzowie, jest dzień 9, ta gra trwa tyle, że kończę, bo no to nie ma sensu po pierwsze, a po drugie muszę jechać ze względów spraw prywatnych, bo już tyle ten odcinek nagrywamy. My tylko dla was takie cięcia nagrywamy, ale tak naprawdę to mega długo trwa. Ja nie wiem, jak ludzie mogą tu spędzić aż 100 nocy. No, więc w sumie widzimy się w następnym odcinku.
Sam się dziwię, że ktoś może przetrwać jeszcze więcej niż 100 nocy.
No. No i widzimy się w następnym odcinku. Hej. Pa. Razem Adam. A nie! Super, subskrypcja oraz łapeczka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem.
<laughs>
No i hej. Pa.
Hej, pa, nara.
Jara.